Cześć, witamy wszystkich bardzo cieplutko. Dzisiaj wyjątkowo z gościem specjalnym, ale z tej okazji, że są urodziny mojego syna, pomyślałam sobie, że pokażemy Wam nasze stroje dnia. Wyjątkowo nie robię takich filmów zazwyczaj, a dzisiaj zrobimy wyjątek. I James ma na sobie body z H&M, z muchą. Do tego skinny jeans też z H&M w ciemnym granatowym kolorze i skarpetki od Miley Class. Niestety nie mogę znaleźć butów, nie wiem, w tym harmiderze się gdzieś zgubiły. Tak? Pokazujesz na baloniki? Tak? To może James już pójdzie, a ja Wam pokażę, co ja mam. A ja mam na sobie białą bluzkę z baskinką z Zary i do tego nałożyłam czarne obcisłe rurki, czyli zestaw, w którym czuję się bardzo wygodnie. Nałożyłam też szpilki, ale jeszcze nie jestem pewna, czy w nich zostanę na dłużej, bo <laughs> zobaczymy, jak się impreza potoczy. Szpilki są z Aldo, kupiłam je chyba z 5 lat temu, albo więcej nawet. To już wszystko na dziś. Bardzo cieplutko Was pozdrawiamy i obiecuję, że już wracam do Was niedługo z nowymi filmami. Trzymajcie się, pa!